Siemaneczko,
Siemaneczko! Dzisiaj jest tutaj Fini, mama i ja.
Dzisiaj będziemy nagrywać Whisper, chyba tak, to jak dobrze mówię, challenge. Polegać będzie on na tym, że...
Że mama, mama zakłada słuchawki, ja coś do niej mówię i mama ma zga- i ściąga słuchawki i ma zgadnąć.
Tak, yy, i robimy sobie normalnie...
<laughs> Co ty robisz?
Fini też sobie na filmie chyba.
<laughs>
Robimy sobie... Już? Już?
Ja nigdy tak nie robię.
Poszło sobie. A i jeszcze przypominając, jeżeli nie subskrybujesz naszego kanału,
I dziesięć łapek w górę, nie dziesięć.
zapraszamy również na naszego Instagrama i na naszego TikToka, który się gdzieś tutaj wam teraz pojawi. Dobra, więc zaczynamy. Lena pierwsza będzie mówić.
A co ci mam mówić? Byle co?
No nie, jakaś kategoria na przykład, jakieś rzeczy.
A co to kategoria?
Dobra, to zróbmy tak, będziemy mówić kategorię na głos. Pierwsza kategoria to będzie bajka. Musisz powiedzieć mi jakiś tytuł bajki.
Dobra, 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 wiem, wiem, mam.
Czek-
Psi Patrol.
Co?
No mówiłam już.
Ale no to musisz powoli, żebym ja czytała z ruchu warg.
Okej.
Dopóki nie zgadnę, ja będę mówić na głos.
Okej. Psi Patrol.
Co?
Psi Patrol.
Psi Patrol?
No!
Dobra, Psi Patrol. Mamy punkt. Punkt dla mnie. Dobra.
No już możesz. Co? Pszczółka Maja.
Nie.
No, to się wydawa.
Dobra, dobra, słuchaj.
Co? Wiem już.
Co?
Misiu Puchatek.
Nie. Ale ty w ogóle patrzysz na moje usta?
No.
Przecież zawsze umiałaś czytać. No to jeszcze raz.
Mówiłaś Pszczółka Maja.
Zakładaj słuchawki.
Powiedziałaś Zuzanna.
Nie.
Aha, to to muzyka. <laughs> Co? Już wiem.
Co?
Muszek, kłapuszek. <laughs>
Nie!
Co? Kopciuszek. Ale mówiłaś mi się kłapuszek.
Nie, cały czas mówiłam kopciuszek. Czekaj, to teraz to kategoria.
I dobra.
Jaka kategoria?
E, kategoria.
Imię teraz, bajki przed chwilą były.
Imię, a dobra, imię, imię.
Imię. I musisz powiedzieć jakieś imię, a ja czekaj.
Karolina.
Co?
Lena.
Co?
Lena.
Co?
Lena.
Lena?
No!
Dobra.
Ale teraz jest imię?
Mhm.
Dobra.
Lila?
Nie.
Co? Maja? Co? Co? Już wiem!
No.
E, powiedziałaś Amelka.
Nie.
Hmm, ale ja tego nigdy nie zgadnę.
Zgadniesz, dawaj. No to inne imię, zmienię imię, dobra.
Ola?
No. Teraz kategoria zwierzę.
Mysz.
Co?
Mysz.
Co?
Mysz.
Co?
Mysz.
Ale nie ruszaj się, bo ja patrzę na usta.
Mysz.
Co? Pies?
<laughs> Mysz. <laughs> Mysz.
Mysz?
No. Zwierzę?
Tak, tak.
Pies.
Nie.
Chomik.
Two hours later.
Myszka. Mamo.
Dobra, dam ci łatwiejsze.
A co ty mówiłaś?
Hipopotam.
Nie, mówiłaś mysz.
Nie, cały czas hipopotam, mam wszystko nagrane.
A mama to jest zwierzę?
Ryba.
Papuga.
Ryba.
Co?
Ryba.
Co?
Kot.
Mama.
Kot.
Hmm.
Kot.
Kot. No ale ja mówiłam kot.
No. No bo już musiałam ci zmienić, a potem dałam delfin, potem dałam ryba. Kategoria? Owoce po prostu, o, owoce.
Owoc.
Dobra.
Banan.
Banan.
No ty to słyszałam.
<laughs> Nie słyszałam, dobra, to dawaj jeszcze raz.
Jabłko.
Co?
Jabłko.
Jabłko?
No. Arbuz.
Słyszałaś.
Nie.
O, przysięgasz?
No.
Na pewno?
Bo ty mówiłaś a.
Dobra, niech ci będzie. Warzywa.
No, dobra. Pomidor. Pomidor.
Co?
Pomidor. Pomidor. Pomidor.
Pomidor?
No. Ogórek.
Nie.
Co? Co? Gruszka. Kosz?
Kosz.
Jest taki fioletowy warzywo, a ja nie wiem, jak on się nazywa.
Nie, to, to moje, moje nie jest fioletowe jakby to, dobra?
Jaki kolor?
Nie mogę ci powiedzieć.
Co? Nie wiem.
Groszek! Groszek! Skończyliśmy z wynikiem. Wygrałam. Tym razem wygrałam.
Ja wygrałam. Ja wygrałam.
W dzisiej... Nie wygrałaś, bo nie odgadnęłaś ostatniego. W dzisiejszym odcinku wygrałam ja. Niestety nie było nawet, nie było o co grać.
Ja.
Yy, to Lena ostatnio zgarnęła sto złotych, a ja nie wygrałam teraz nic. Po prostu wygrałam. Jestem świetna w czytaniu z ruchu warg. Tak więc, jeżeli podobał wam się taki odcinek, tylko jest mega krótki, ponieważ Lena się w międzyczasie obraziła, więc no musimy, musimy zakończyć na tym etapie tą naszą rozgrywkę.
Ja wygrałam.
Zapraszamy Was na naszego Instagrama i naszego TikToka. Zachęcamy do zostawienia subskrypcji na tym kanale, żeby być na bieżąco.
I dzwoneczku na mamy czole.
Tak, i dzwoneczkiem. I widzimy się w następnym odcinku. Lena, mam nadzieję, nie będzie się już tyle obrażać na kolejnych filmach. I pa, pa! Poślij buziaczki. Mua.